Dzień dobry Państwu, witam Państwa w moim warsztato stodole. Dziś będziemy robić prezesa, dokładniej szybki przegląd, gdyż ponieważ jeździ dwieście kilometrów dziennie i wypadałoby sprawdzić, jak tam się miewa. <clears throat> Co my tutaj mamy? No, jak już widać, inspekcja świeci, tak więc nie będziemy tego olewać, nie będziemy tego kasować, tak od razu zrobimy mu tą inspekcję, zobaczymy, czy wszystko jest ok, czy też nie. Dobra, moi drodzy Państwo, tak, mamy sobie samochód w górze i teraz tak, jak widzimy, tu coś leci. Powiem szczerze, nie wiem skąd. Uszczelniacz wału jest nowy, uszczelka na pokrywie jest nowa, rozrząd jest nowy i widać, że to gdzieś zasuwa jakby z okolic filtra oleju. Trzeba by się temu dokładniej w międzyczasie przyjrzeć. Wcześniej jeszcze mi sikało z tej strony, bo źle włożyłem uszczelkę na pokrywę, ale teraz jest już dobrze, więc to raczej nie jest to. O, leci gdzieś stamtąd. Nie jest tego dużo, bo oleju nie ubywa, ale przy najbliższej, dłuższej wolnej chwili warto to zrobić. Teraz tak. Przeguby i ich osłony. Wiem, że jeden klekocze, ten, Aczkolwiek przegub ma ok, więc pewnie po prostu się wysłużył ze starości. Jest na nim jakiś luz. Nie powinno go być. I on pewnie przy skręcie powoduje to, że kółko radośnie sobie klekocze. Dalej tarcza. Wyczuwalny dość mocny rant. No i powierzchnia też już jest troszeczkę zajechana. Do wymiany po wypłacie. Druga strona lepiej, aczkolwiek nie jest dobrze. Dobra, ten przegub, jak widzicie, albo słyszycie, mam nadzieję, nie klokocze. Dobra, lecimy dalej. Eee, końcówki drążków, wahaczy jeszcze całe i tak dalej. Aczkolwiek pewnie za jakiś czas przy takich przebiegach to wszystko po prostu będzie trzeba powymieniać, bo niestety ma to swoje ograniczenia eksploatacyjne. Jeżeli chodzi o klocki z przodu, klocków nie ruszałem, więc pewnie też są do roboty. Stan przewodów, patrzymy, to ważne, sądząc po tym, co się stało w UNO. Ten, jak widzimy, już powoli, powoli chyba się kończy. Ale jeszcze nie wybuchnie. Drugi przewód. Proszę bardzo. Spękania, pojawiają się spękania. Trzeba będzie powymieniać. Również przy najbliższej wypłacie. Części nie są drogie, jak się robi samemu. A jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to nie ma co oszczędzać. Poduszka skrzyni, ok. Druga jest dziwna, bo ktoś ją dziwnie montował i urwał kawałek ucha, żeby ją wsadzić. Nie wiem dlaczego. Mi się jakoś udawało bez urywania uszu wszystko robić. Stan podwoziowy, jak widać, nie ma tragedii. Podłoga jeszcze cała, można by ją dać na jakiejś konserwacji, żeby było dobrze. Teraz czas na tył. Ten zacisk kiedyś przy wkręcaniu tłoczka mi ciekł, ale przestał. I nie widzę, żeby zaczął znowu, więc uznaję, że jest ok. Amortyzatory dałem nowe, bo poszły do nieba stare. Tarcza z tyłu zajechana jak sto pięćdziesiąt. Klocki dałem nowe, bo już ich nie było, aczkolwiek tarcza jest do wypieprzenia w trybie jak najszybciej. Z drugiej strony jest nowa piasta, nowe jarzmo, bo starego się nie dało odkręcić za cholerę. Tarcza jest też zajechana do wymiany. Amortyzator nowy, bo wymieniałem. Klocki nowe, bo wymieniłem. Jeśli chodzi o wydech, tu ktoś artystyczny był. Zrobił takie fajne wygina-, wy-, wygięte śrubki. Trzeba dokupić łączniki i zrobić na porządnie. Sam łącznik wydechu jeszcze się trzyma. Nie ma tragedii.
Ogólnie stan podwozia jest spoko. Wydech spoko. Tu mi przepalił osłonę, bo lubi. Jest źle podwieszony właśnie przez te obejmy. Skombinuję dobre, to wtedy wymienię, żeby było prawidłowo. Następnie nie podoba mi się ten zaciek. A pochodzi on z okolicy filtra paliwa, który jest wieczny. Aczkolwiek chyba nie do końca. Nie wiem, czemu w książce serwisowej przewidzieli, że to będzie na wieki wieków. Ale ewidentnie zaczął ciec przed sekundą, bo przy wyjechaniu zostawił mi plamę. A więc, no i wali paliwem. Auto ogólnie jest na gaz, ale to nic nie zmienia. Sprawdźmy, o co tu chodzi. Bieremy se kluczyku, nasadku na dyszku. Odkręcamy ten zacny plasticzek. Tutaj już się wyrwało, fajno. No trudno. Sprawdźmy, o co tu chodzi. Zapomniałem wam powiedzieć, że to auto nurkowało mordą w jeziorze i całe ma takie pamiątki po roślinkach z jeziora. I coś czuję, że pod tą osłoną nie jest lepiej. I że może mi coś na łeb spaść. O, co my tu mamy? A, troszeczkę syfu. Dobra, syf syfem. Ale co się dzieje tu? Cóż tu cieknie? Któreż miejsce pieprzło? To pieprzył wężyk. To może cały filtr pieprzył. Trzeba to zweryfikować. W celu weryfikacji, co pieprzło, opuszczamy nasz pojazd ukochany mechaniczny. Przekręcamy stacyjkę, odpalamy go trochę uniesionego i sprawdzamy, gdzie jest dokładnie wyciek. Kierunek piekło. Nie musimy go opuszczać bardzo namiętnie. Byle się dostać do stacyjki, by uruchomić pojazd. Uhu. Sprawdzamy, czy jest na luzie. I rura. A teraz biegniemy! Szybko! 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 Oglądam go i oglądam z każdej strony. Ale powiem wam szczerze, nie widzę, żeby był spękany nawet. Ten otwór jest tutaj dość mocno wyeksploatowany. Posiada jakieś mini pęknięcie. Takie bardzo Bardzo mini. O, w środku jest spękany. Trochę. Zaraz przy krawędzi. To może powodować właśnie to, że z zewnątrz nie widać pęknięcia, ale od wewnątrz to paliwo z tego króćca zapierdziela do tyłu i właśnie tak podcieka. Dobra, ja go wymienię. Niestety tego będę musiał się pozbyć, do zwykłego cybanta. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Nowy wężyk założony. Troszeczkę mniejszą średnicę ma niż docelowo tu był, ale spoko. Dobra, ważne rzeczy. Cybantów nie należy dopierdzielać na pełną, tylko z wyczuciem, bo nie tyle, co mogą się ukręcić, ale tyle, co zmieniają swoją geometrię i wtedy przyszczypują z jednej strony wąż i cieknie czasami. Więc tutaj należy się z wyczuciem obchodzić. Dalej. Należy uważać, żeby to nie nawalało w budę. Tu jest przestrzeń. Mała, ale jest. pięć milimetrów powinno starczyć. Filtra paliwa w Passacie się nie wymienia, bo nie trzeba. Koniec cytatu z książki serwisowej. Wygląda dobrze. Wygląda na to, że będzie szczelne. Ten stary wężyk kończył się powoli. O, zrobiła się z niego taka miękka klucha i spękał tu. Właśnie o to, co widzicie teraz, takie czarne, co się pojawia. Nie mój palec, tylko w środku wężyka. To powodowało, że ciekł. O, te spękania od wewnątrz, których nie ma na zewnątrz, powodowały, że to ciekło. Tak więc skręcamy i zobaczymy efekt. Tak to wygląda po wymianie. Niestety jeden cybant jest trochę za długi, ale nie mam innego. Inny się rozleciał podczas przykręcania. To spadło z plasticzku. Tak więc musi niestety starczyć to, co jest. Mam nadzieję, że będzie szczelne. Sprawdźmy to. No to znowuż odpalamy. Ło, było słychać, jak pompa zaciągła to jeszcze raz. O, nabiła ciśnienie. Pojazd mechaniczny uruchomiony. A teraz biegniemy. Szybciutko, szybciutko. Patrzeć, co się dzieje.
Na moje wszystko wygląda dobrze. Wycieków brak. Przerwa jest zachowana. Przewodu. Nic więcej ciekawego się nie dzieje. Tak więc ogłaszam sukces. Usunęliśmy sobie tutaj ładnie wyciek paliwa, który się pojawił. Ale nie, to jeszcze nie koniec. Należy jeszcze sprawdzić płyny pod silniczkiem. Tu hop. Proszę bardzo. jeden osiem bez doładowania na gazie. Ah. Niedawno zrobione dwa rozrządy. Tak, to ma dwa rozrządy. Tu jest jeden, tu jest drugi. Żeby było drożej. Ten pięć stów, ten tysiąc trzysta. Same części. Jak wam pękają wężyki od podciśnienia, to wymieniajcie na poliuretanowe z pneumatyki. Wytrzymują wszystko do stu dwudziestu stopni, ośmiu barów, więc jestem spokojny. Ech, alternator jeszcze huczy. Instalacja gazowa na zimnym, tak, tak se tam chodzi. O, tutaj wymieniałem w kwietniu, miesiąc temu. trzysta dwadzieścia miał przebiegu, już ma trzysta dwadzieścia pięć. Przez miesiąc pięć tysięcy, więc widzicie, że to jeździ jak opętane. Ale dobra, lecimy po kolei. Płyn hamulcowy jest. Dokładnie tu na zgrzewie. Można by dolać, ale nie ubywa, bo sprawdzałem jakieś dwa tygodnie temu. Przypadkiem wysprzęglik wszystko dobrze wysprzęgla i czy ten zacisk, o którym mówiłem wcześniej, tam nie odwala syfu. Ale jest ok. Płyn chłodniczy. Where are you? Halo? Fajny ten fokus, fajny. Nie wiem, jak wam to pokazać, ale on jest tu. Tu, tu, tu gdzie zgrzew. Wszystko na zgrzew, tak. To. Ogólnie miał też prezes zabitą pompę wspomagania. O, tamtą. Yy, zatkało wąż hydrauliczny jakimś wzmocnieniem. Sam z siebie się zatkał. I to powodowało, że pompa spłonęła. Po wymianie na nową już chciała też spłonąć, bo dobija ciśnienie tam do stu dwudziestu bara. Oczywiście nie ma odbioru, bo zatkany wąż. No i trzeba było to wszystko powymieniać i przepłukać układ. Płukałem ten układ chyba trzema litrami płynu hydraulicznego, ale wciąż jest czarny jak smoła. Wciąż opiłkuje. Niestety, ale na tym jeżdżę. Gdyż ponieważ no trzy litry przez to przepuściłem, a to nie jest tanie. Tak więc może jeszcze za jakiś czas znowu to wy, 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 wy ten wyleję i wleję dobry. No i dobra, co nam jeszcze zostało? Olej. Jak olej, to olewam. Żegnam się z Państwem, dobranoc. Nie no, dobra. Zróbmy jeszcze ten olej, ponieważ jak było widać, jeszcze gdzieś mamy ten słynny wyciek. Przepraszam na momencik, muszę sobie wytrzeć dzidę. Teraz muszę ją trafić.
Przepraszam za ostrość, lecz jest jak jest. Tak jest lepiej niż na początku, gdy nagrywałem kalkulatorem. Ale takie były czasy. Teraz też nie ma czasów, ale jest trochę lepiej. Stan oleju po pięciu tysiącach kilometrów. Nie ubyło go praktycznie wcale, ale gdzieś się poci, jak widzieliśmy. Gdzieś stamtąd. Pocił się na początku tu i walił na wydech, to było czuć. Bo widzicie, skrzynia jest mokrawa, więc gdzieś tam właśnie spod tej całej, nie wiem czy dalej pokrywy, czy nie. Nie chcę mi się tego rozbierać, bo to jest Mordor, a jak widzicie nie ubywa dużo, więc póki co zostawiam. Tak jak jest. Stany pasków. Jak słyszeliście, coś kwiczy, a paski są nowe. W jajniczku, o którym też będzie historia, ten napinacz pieprznął, podobny, nie ten, ale podobny. Pieprznął, bo sprzęgło na alternatorze padło. Jak ktoś się zastanawiał, po co w dieslu sprzęgło na alternatorze, to właśnie po to, żeby nie rozwalało napinacza. Diesle pracują dość twardo i to, że widzimy, że się kręci jednostajnie, to bullshit. Bo tak naprawdę on strasznie szarpanie kręci. Jakbyśmy mieli kamerę tysiąc klatek albo więcej, to byśmy zobaczyli, że on zwalnia i przyspiesza. Po to są te głupie tłumiki i tak dalej. Czemu piszczy, nie wiem. Czemu nie mam napędu na klimatyzator, wiem. Bo upierdoliło śrubę do napinania sprężarki za nie mojej kadencji. Na razie tego nie montuję, bo sama sprężarka też jest zatarta cała w mule z jeziora. Ma śmieszny napęd, bo od pompy wspomagania jest pompa wody pod wentylatorem. Więc to jest naprawdę ciekawa konstrukcja. O, tam widzimy. No dobra, płyny ok. Spryskiwacze są. Filtry, oleje miał wymieniane. Przy okazji tego cyrku, jak to mówią, będzie chodzić. Dobra, drodzy Państwo, podsumowując, po to właśnie jest inspekcja, po to ona się właśnie świeci, żeby podnieść ten samochód, sprawdzić te rzeczy typu hamulce, zawieszenie, bla, bla, bla. I żeby odkryć taki niuans, który się nazywa wyciek paliwa, bo wężyk się zestarzał. Nie zrobili tego bez powodu. Nie zrobili tego dla jaj. Naprawdę warto czasami zajrzeć, popatrzeć, poszturchać, mimo że wydaje się, że wszystko jest spoko. Bo jak widzicie, wężyk już szczelał. Ciśnienie tam jest trzy bary, yy, konstant. Poleciałoby to w trasie. Wyżygałbym paliwo ćwierć baku na autostradę. A on do odpalania potrzebuje paliwa. Albo by się popsuła instalacja L P G, albo coś. No i już jesteśmy udupieni. Dlatego pamiętajcie, warto sprawdzać, warto robić inspekcję, warto weryfikować, bo to jednak może przynieść niewymierne korzyści względem małych kosztów. Dobra, ja się z Państwem żegnam. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.